Witam. I wracamy do tematów rowerowych. Z takim dylematem chciałem się podzielić. To znaczy, tak się zastanawiam, które owieczki są głupsze, te samochodowe czy te rowerowe? Tak mi olśniło niedawno. No i stwierdziłem, że no chyba jednak te rowerowe są głupsze. No ale potem po przemyśleniu to znowu nie wiem. No dlaczego mi olśniło? No bo tak no, oglądam sobie tam na YouTubie te filmy tam o rowerach, o samochodach. No to tak widzę te filmy o samochodach, to tam bardzo często no, krytykuje się te nowe rozwiązania w samochodach, te wynalazki, tam elektronika, tam tablety, nie tablety, cudawianki. No to się raczej krytykuje. I chwali się te starsze rozwiązania, się tam no, mówi się, że to, no, kiedyś to samochody tam po milion kilometrów robiły i wytrzymywały, a teraz to tam się psują na potęgę, wszystko się psuje. Czyli no tak się wydaje, że no, a te owieczki rowerowe, no to cały czas są przekonane, że tam te nowoczesne rozwiązania to są takie wspaniałe. No mimo, że jest dokładnie tak samo jak w samochodach, czyli te nowsze rozwiązania to jest szajs. No, czyli to się no, stwierdziłem, no to, że jednak chyba te owieczki samochodowe są mądrzejsze. No bo to, no ale tak potem myślę, myślę dalej nad tym <laughs> zagadnieniem. No i stwierdzam, no pójdźmy dalej tym tropem. No bo jednak, no, co wybierają te owieczki portfelem? No tak się słyszy, że tam w Polsce, to, no, jak z tego co pamiętam, to tam ilość nowych samochodów wzrasta, ilość sprzedaż nowych samochodów. W Europie tam jest zapaść, zdaje się. Także przynajmniej te poliniackie owieczki no jednak wybierają te nowe samochody. Czyli no niby wiedzą, że to szajs, a mimo wszystko to kupują. No to owieczki rowerowe mają wciskane i są przekonane, że te nowe są lepsze. No i to, że kupują, to nie jest takie dziwne w tym momencie. No ale jeżeli ktoś wie, że to nowe to jest szajs, a mimo to kupuje, no to może jednak te samochodowe są głupsze owieczki. Także tutaj mam, myślałem, że tam rozwiązałem dylemat, no jest, no ale okazuje się, że jednak nadal nie wiem. No bo to wydaje się z kolei, że no jednak większe owczarstwo polega na tym, że się wie, że coś jest szajsem, a mimo to się to kupuje.
<clears throat> Znaczy ja mogę tak z przykład z życia powiedzieć, że no może być może u owieczek rowerowych ten sam syndrom działa, przynajmniej u niektórych. No ja kiedyś sprzedawałem tam rower taki 29-calowy, jakieś dziewusze. No i dziewucha tam wzrostem nie grzeszyła. Na rower był, no nie dość, że miał te 29 cali, no to jeszcze rama też była duża. Także on tam na mnie był za duży, a co dopiero tam na jakąś tam niewielkiego wzrostu dziewuchę. No ale no nie, ona jednak 29 cali. No, tylko ona mówiła wprost, że ona, no może nie mówiła wprost, ale tak dawała do zrozumienia, że no dlatego, że są modne, to kupowała. No dziewuchy są może bardziej szczere, no dziewuchy tam wiadomo, że kupują to, co modne, no ale od facetów no to wydawać by się mogło, że powinno się wymagać jakiegoś tam bardziej racjonalnego podejścia. No ta dziewucha to nie tylko tam te koła, że 29, że duże koła modne, no ale też tarcze. No to oczywiście wiadomo, jak te tarcze, to tam prawie to nie hamowało, no ale tarcza ładniej, lepiej wygląda. Też se tam naklejki, bo tam jakiś był no name, ten znaczy no name, no jakiś tam marketowy, no to se tam nakleiła napisy Trek. No wszystko po to, żeby szpanować. No to nie po to, żeby rower był dobry, tylko żeby tam nim szpanować. No tak kobiety działają, no ale no niestety <laughs> nowocześni tak zwani faceci też tak działają. Więc no nie liczy się już w tym momencie tam jakość, tylko liczy się moda. No i tam ci rowerzyści tam, oni co tam wciskają, no, znaczy marketingowcy im wciskają te różne kity, no one owieczki, jak to owieczki łykają wszystko, no i jeszcze tam sami sobie wmawiają, że te nowoczesne jest faktycznie lepsze. No tym owieczkom no, można wcisnąć dosłownie wszystko. No taki no, dobitny przykład to są te nieszczęsne hamulce tarczowe, gdzie no po prostu wystarczy wziąć tam losowo, osobiście sprawdzić tam wybrane tam losowo rowery, gdzieś tam przypadkowo powiedzmy napotkane, no to większość z tymi tarczami no to będzie fatalnie hamowała. No i to można porównać sobie z rowerami, które mają V-brake'i, no, że hamują normalnie. No ale owieczki i tak wierzą, że te tarczowe są lepsze. No tak samo, no ogólnie znana jest w tej chwili fakt, że teraz firmy no, celowo pogarszają swoje produkty.
I to dotyczy wszystkich branż, no ale owieczki wierzą, że jednak że tak branża rowerowa jest wyjątkowa i ta branża rowerowa nie pogarsza swoich produktów celowo. No wszystkie inne pogarszają, tylko ta jedna rowerowa nie pogarsza swoich produktów. <laughs> No każdy kit łykną. No są tam oczywiście już tam, no moja praca wieloletnia, no jakieś tam efekty przynosi. No jest tam coraz więcej się też pojawia takich opinii, że jednak to nowe to może jednak nie jest takie dobre. No ale no mimo wszystko jednak przeważają to, co tam marketingowcy te kity wciskają, że to jednak, że te nowe jest lepsze. No, prawda jest taka, że ja nie wiem, ja nie przypominam sobie żadnego nowego produktu, który tam został wprowadzony w XXI wieku, żeby tam jakiś faktyczny postęp przynosił. No w XX wieku to praktycznie no co nowy produkt, co nowy wynalazek, no to wnosił postęp. No w XXI wieku no to jest tylko marketing. I tam no i często się jeszcze wraca do tych starszych rozwiązań, no wciskając tam owieczkom, że to jest tam nowsze rozwiązanie, że to jest tam jakaś nowość, nowe odkrycie. No tu mamy na zdjęciu, mam tutaj rower stalowy, no bo teraz się wprowadza modę na rower stalowy. <laughs> Cały czas stalowe były złe, nagle się stały dobre. I nagle tu owieczkom nie przeszkadza, że to jest stare rozwiązanie. No tak samo, no jak już tam o tych hamulcach zacząłem gadać, no to też jest ciekawostka, że no w rowerach szosowych jakoś te V-brake'i się nie przyjęły. No też to jest kompletnie tego nie rozumiem. No te V-brake'i, jak one weszły, no to one dawały faktyczny postęp w porównaniu z tymi starszymi rozwiązaniami. No i jeszcze tam były ulepszane. No i praktycznie w tej chwili to są, no to są super świetne hamulce. A jednak w tych szosowych rowerach jakieś tam te starsze rozwiązania cały czas stosowano. No i kompletnie nie rozumiem dlaczego. No i jakoś to tym owieczkom, które tam niby takie nowoczesne, tam te nowinki wszystkie, tata, no jakoś tam te hamulce im nie przeszkadzały stare. No i mówię, no jest właśnie teraz pokazuję tą ramę stalową, ten rower stalowy. No bo się właśnie, no jaki przykład tego, że owieczki wszystko sobie dadzą wcisnąć. No teraz sobie dają wcisnąć, że jednak no jednym się tam, bo owieczki są różne, jednym owieczkom się wciska, że tylko karbon teraz, A innym się wciska, no tu no stalowe są dobre, najlepsze. No tu jest film pod tytułem Stalowe rowery są najlepsze. Na kanale WRW Ride. I tu gościu tam teraz, no to jest taka odchyłka w drugą stronę. Czyli no, jednym się wciska karbon, tam super, super, a tu to inni wciskają, że stal. Jak się wpisze w YouTubie rower stalowy, no to praktycznie wszystkie filmy, jakie się pokazują, to są nie starsze niż 3 lata. Czyli no 5 lat temu tam ci znawcy nie wiedzieli, że rowery stalowe są dobre. No teraz dopiero objawienie nastąpiło i teraz stwierdzają, że stalowe są najlepsze, niektórzy nawet twierdzą. No jest oczywiste, że to jest kolejny kit marketingowy. No marketing, no wszystko, co marketingowcy wymyślą, to te owieczki łykają. Obojętnie co by tam największą głupotę wymyślili, owieczki wszystko łykną. No, z tymi ramami no to też można opowiadać. No to no z każdą rzeczą można to samo opowiadać. No były kiedyś rowery stalowe, no to się nie podobały. Marketingowcy wymyślili aluminium, no i rób wszyscy aluminiowe, znaczy, no wszyscy, no owieczki się rzuciły na aluminiowe. No mimo, że były wtedy powszechnie dostępne rowery ze stali chromowo-molibdenowej, no moim zdaniem najlepszy, no prawdopodobnie najlepszy materiał na ramę. Bardzo wytrzymałe. No i dzięki temu można było, dzięki temu, że były wytrzymałe ten materiał, no to można było robić też lekkie rowery, w zasadzie porównywalne z aluminium. No a te aluminiowe, które wtedy wchodziły, no to jeszcze technologia była, dopiero wchodziła. No te rowery tam, te ramy pękały normalnie. No więc no, nie było, no i były wyraźnie droższe te aluminiowe, więc kompletnie nie było sensu kupowania ich. No ale owieczki, marketingowcy im tam wcisnęły kit i owieczki kupowały. No i mam to często takie zarzuty, no co ja tam chcę od tych owieczek, niech se kupują co chcą, co ci to przeszkadza? No to no powtarzam po raz kolejny, no to mi przeszkadza, że no ja na przykład w tej chwili no nie ma praktycznie, no nie ma, no praktycznie nie ma w sklepach rowerów na ramie chromowo-molibdenowej. No kiedyś były powszechne. No świetny materiał na ramę. No i teraz przez to, że owieczki rzucały się tam na te nowsze materiały, no to przez to teraz nie ma tych chromowo-molibdenowych. No co ciekawe, jeszcze tam z tej gorszej stali jeszcze są. No bo tam owieczki już tam nie rozróżniały stal to stal.
No a ta chromowo-molibdenowa tam trochę droższa była, no to producentom się nie opłacało tego produkować, skoro owieczki nie chciały za to dopłacać, no to robili z tej starej stali, z tej gorszej. No i teraz nie ma. No i taki jest efekt. No te dobre rozwiązania wychodzą z rynku. No i dlatego mam do owieczek pretensje. No z samochodami jest to samo. Już w tej chwili praktycznie nie można dobrego samochodu kupić. Same szajsy są wszystko. No, dzięki komu? Dzięki owieczkom. Bo tam na nowości się rzucały. A te nowości to szajs. No i teraz już nie ma dobrych samochodów praktycznie. No i tak jest ze wszystkim. No kiedyś, już teraz producenci kompletnie się nie przejmują jakością. No w XX wieku, no to każdy tam szanowany producent dbał o jakość. Starał się robić produkty, które miały najlepszą jakość i tak dalej. A teraz odwrotnie. <laughs> Teraz specjalnie robią takie, żeby się tam po 2 latach już nie nadawały do użytku. No i tak samo jakość, jak mamy sprzęt na przykład muzyczny, to już tam jakością na przykład dźwięku też się nikt nie przejmuje. Kiedyś tam, kurde, była walka tam, jak najlepszą jakość dźwięku osiągnąć, a teraz tam taka owieczka nie rozróżni dobrego dźwięku od gorszego. Kiedyś dobra marka oznaczała lepszą jakość, a teraz wręcz no wszystko jest odwrotnie. No, często się opłaca, ale korzystniej jest kupić towar gorszej marki, jakiejś tam nieznanej, niż jakiejś tam renomowanej. No teraz renomowana to jest tylko i wyłącznie Lans. To nie ma już praktycznie z jakością nic wspólnego. No i wręcz jest tak, że no już nawet nie wystarcza tym producentom, że tam obniżanie tam kosztów produkcji, oszczędzanie na materiałach, no wręcz jest tak, że no wręcz są w stanie zwiększyć koszty produkcji po to, żeby stworzyć produkt taki, żeby on się szybciej zepsuł. No bo czasem to trzeba, albo był na przykład trudniejszy w naprawie, no to trzeba tam nakombinować w tym produkcie, żeby go było trudniej rozebrać. To już nie może być tam skrzynka, że się tego tam cztery śrubki się odkręci i jest, mamy, nie wiem, na przykład komputer odkręcony. No teraz tam kombinują tak, że tam jakieś łamigłówki trzeba tam rozwiązywać, żeby rozkręcić jakiegoś tam laptopa czy cokolwiek. No i nawet droższą część są w stanie wsadzić, no po to, żeby ona się szybciej zepsuła. No czasem jest tak, że droższa się szybciej zepsuje niż tańsza. No ale owieczki tam rowerowe tego nie rozumieją, do nich nie dociera. No wszędzie się o tym gada, we wszystkich mediach, do rowerowych owieczek to nie dociera. Marketingowcy rowerowi są po prostu wyśmienici.
No tam jeżeli wracając no do tego filmu wypadałoby coś powiedzieć, skoro obrazek z filmu mamy. No gościu też tutaj tam klepie głupoty różne. No czasem może coś tam z sensem powie, ale tam też kupę głupot tam opowiada. No, <laughs> na początku gada, że to gada o karbonie. No bo porównuje karbon ze stalą, zdaje się. No i gada tak samo jak ci marketingowcy gadają, no, że ten karbon jest lżejszy i jest mocny. No to, że jest lżejszy, to się zgadza, ale to, że jest mocny, to się nie zgadza. No zresztą sam gościu na końcu mówi, że tu weźmie młotek i uderzy w ten rower i w ten rower, no i który lepiej to uderzenie wytrzyma. Znaczy, no wiadomo, że stal lepiej to wytrzyma. <laughs> Czyli na początku gada, że karbon jest mocny, a potem odwrotnie, pod koniec filmu. No i tak można wymieniać. No oczywiście to mówię, no to, że stal <laughs> teraz się promuje, no to to jest tylko i wyłącznie moda. No nie ma żadnego tam uzasadnienia jakiegoś tam racjonalnego, żeby nagle rowery stwierdzić, że rowery stalowe są lepsze. On tam wymyśla tam jakieś tam opowieści z mchu i paproci. No, obecnie, jeżeli chodzi o rowery, to myślę, że aluminium jest najlepszym materiałem, no bo tej stali chromowo-molibdenowej nie ma, a no jak jest, to jest chyba droższa od aluminium i to chyba dużo droższa, no bo to też takie tam, no mówię, no są te mody na te rowery stalowe. A to jeszcze niektórzy jeszcze pamiętają o tym, że jest coś takiego jak chromowo-molibdenowa, no to te są pewnie jeszcze droższe. No były kiedyś tanie, no to nie, owieczki nie kupowały, bo im marketingowcy wcisnęli, że aluminium jest lepsze. No a teraz płacą horrendalne jakieś pieniądze <laughs> za to, co kiedyś było tanie. No więc obecnie no aluminium, jeżeli chodzi o nowe rowery, no jeżeli chodzi o używane, no to jak się jakiś fajny rower na ramie chromowo-molibdenowej trafi, no to czemu nie? No ale no tej z nowych to najpowszechniejszym materiałem jest w tej chwili aluminium, no już się nauczyli tam mniej więcej robić tę technologię poprawioną produkcji tych ram rowerowych z aluminium, no już tak nie pękają jak kiedyś. Więc teraz wydaje mi się, że najrozsądniejszym. No teraz te karbony pękają, tak samo jak kiedyś aluminium pękało. No może tam za ileś, tam za 10-20 lat nauczą się robić te ramy karbonowe jak należy i one wtedy będą lepszym. No i prawdopodobnie stanieją też te ramy karbonowe. No i może wtedy one będą najlepszym wyborem. No na razie są bez sensu. No ale to w drugą stronę, no to też szajby, żeby szajba odbijała, żeby tam stalowe kupować.
No ogólnie no rower jest, no ten jest lepszy, który jest lżejszy. No tak generalnie to tak materiał ramy nie masz takiego znaczenia no, w przypadku na przykład porównywania aluminium i stali w tej chwili. No liczy się waga całego rowera. No ale raczej wyjdzie, że aluminiowe są jednak lżejsze, no szczególnie jeśli ta stal nie jest chromowo-molibdenowa. No i w dodatku tam stal rdzewieje. Więc to tu mamy dodatkowy argument za aluminium. No, ten tutaj wymyśla tam cudawianki, no. No można tam rowery porównywać, no bo faktycznie też no, całe rowery te nowsze też są bez sensu, no jeszcze zależy tam, no, jest, no te szosówki, no. No z czego powstał gravel? No gravel to jest taki, to już też wielokrotnie tłumaczyłem, to jest taki jakby powrót do tej starej szosy. No bo w tych nowych szosach nawciskano tym owieczkom, że tam aerodynamika, tam szmery, bajery, no i tam <laughs> przez tą aerodynamikę nie można szerszej opony założyć. Bo wszystko musi być na ścisk. No i potem nagle wielkie olśnienie, no że jednak to lepiej jak jest szersza opona. No i znowu tam nowy rodzaj rowera, który jest tak naprawdę starym rodzajem rowera. No i tak to w kółko się kręci. No raz jest... Dobra, już nie będę tego wszystkiego tłumaczył tam. Kto wie, ten wie. No ale w każdym razie znowu nie wiem, czy tam, <laughs> które te owieczki są głupsze.